Serdecznie witam wszystkie bliźnięta dzisiaj w czytaniu na miesiąc kwiecień. Kochani, zobaczymy, co ta wiosna Wam przyniesie. Widzę, że Wam tu przyniesie pieniuchy i to dosyć spore, także finansowo całkiem nieźle się tutaj szykuje. Ale dziękuję za lajki, za subskrypcję, za to, że jesteście i pamiętajcie, to są rozkłady ogólne i nie zawsze będą z wszystkimi rezonować, więc jeśli chcecie czytań prywatnych, zapraszam do kontaktu ze mną. I tak, dużo pracy, macie jakieś plany, które gdzieś tam sobie coś zaplanowaliście i tu sukcesywnie idziecie w tą stronę, aby je po prostu e, pospełniać. Możecie też się gdzieś wybierać w drogę, jakieś wyjazdy, jakieś urlopy, może po prostu będziecie na święta gdzieś tu przyjeżdżać, ale uważajcie, żebyście się tak nie rozpuścili z tym wydawaniem pieniędzy, bo z jednej strony one tu są, jest możliwość zysków, ale z drugiej strony jest albo duży wydatek, do którego się szykujecie, więc na coś odłożycie, wydacie, albo po prostu je stracicie na wyjaździe, bo pojedziecie i sobie zbyt bardzo poużywacie. Także logicznie, naprawdę bardzo logicznie planujcie swoje wydatki, wtedy wszystko będzie dobrze. Jakieś urzędowe pisma mogą do Was przychodzić, jakieś może rozliczenia, coś tu urzędowego będziecie musieli sobie powyjaśniać. Ja myślę, że skutek będzie tego pozytywny, aczkolwiek nie lekceważcie tych rzeczy, które Wam tam przyjdą, bo, no bo trzeba się na nimi skupić, bo strata będzie większa, tak? Także nie zapomnijcie o jakichś rachunkach do opłaty, czy też jakaś nadpłata może przyjść, czy też po prostu, nie wiem, dostanie się jakiś mandat. Więc naprawdę z głową to wszystko do tego podchodźcie, aby to się później nie nawarstwiło, bo później sobie zostawić, a zapłacę za jakiś czas, a się, się okazuje, że za jakiś czas jeszcze coś musisz dopłacić i tego jest bardzo dużo niepotrzebne. Wszystko starajcie się na bieżąco ogarniać, wtedy będzie wszystko dobrze. Single. No i powiem tak, dla singli tak nieciekawy jest to miesiąc, więc może warto się skupić na czymś innym. Wy się możecie z kimś spotykać, owszem, wy możecie gdzieś tam nawet sobie wyjeżdżać na jakieś spotkania, ale to wszystko jest mało związkowe. Ja mam wrażenie, że Wam bardzo zależy na tym związku, chcielibyście już budować taką, no, typowy związek, rodzinę, a tu niestety, no, jakieś lovelasy Wam się tutaj, dziewczyny, pokazują, albo to jest mało dojrzałe, albo to cholera wie, czego chce, on samo nie wie, czego chce, albo się próbuje dowartościować, później próbuje Was osaczać w jakiś sposób. Także uważajcie na te, na te znajomości, które się będą pojawiały, bo no gdzieś jest tutaj taka osoba przewidziana, która niczego dobrego Wam nie przyniesie. Być może spotkacie po prostu jakiegoś, to, jakiegoś toksyka, jakąś osobę, która jest toksyczna, która później nie chce odpuścić, nie chce odejść i ciągle Wam się W jakiś sposób jeszcze przerzuca na Was winę, że to jest Wasza wina, że to obarcza Was swoimi rzeczami. No myślę, że to nie jest czas, tak jak mówiłam, na związki, więc może warto poczekać lub macie już kogoś takiego, kto, kto się tam gdzieś za Wami ciągnie i ciągle ma jakiś problem i, i ciągle jest niepoukładane, nieposkładane, bo jakaś była coś tam, bo to, no jeśli to jeszcze tam za byłą tęskni, to dajcie sobie z tym spokój. Człowiek powinien być gotowy do związku, już sobie poukładać te sprawy z byłymi, z tym, co się wydarzyło, odrobić swoje lekcje, bo każdy popełnia błędy i nie tylko te byłe i te ci byli, ale wy też. I jak macie kogoś takiego, nie uleczajcie. Wy nie jesteście Matką Teresą, żeby kogoś na plecach za sobą ciągnąć. Jeśli tak będziecie robić, to wiecznie do waszego życia będą przychodziły tego typu osoby, które na was się będą wieszać. Więc spróbujcie to zmienić. Odpuśćcie troszkę, niech się ta energia powyczyszcza, aby w waszym życiu mógł ktoś konkretny się pojawić. Ktoś, z kim będziecie budować na równych zasadach ten związek, a nie, że kogoś tam sobie za sobą ciągniecie, bo to jest niedojda, która sobie nie radzi i ciągle tylko tam narzeka. Związki stałe. Tu, tak jak mówiłam, wyjazdy. Możecie wyjeżdżać w jakieś miejsca, e, które są Wam znane. Czyli no, może to być podróż do domu albo jakieś inne miejsce, które na przykład planowaliście gdzieś tam odwiedzić. Dużo miłości, także możecie się budować uczuciowo na miłość, jeśli, od nowa na miłością. Jeśli nie mieliście czasu gdzieś tam dla siebie, teraz ten czas możecie po prostu znaleźć. Też te pieniądze tu do domu przybywają, myślę, że jakieś zyski niekoniecznie zarobione. Są to pieniądze ze świata, które gdzieś może czekaliście na nie, może czekaliście na jakieś umowy, na jakieś dotacje, coś takiego, jakieś spłaty i one się teraz będą mogły właśnie tu pojawić. Jeśli chodzi o pracę i finanse, no pracy dużo, pracy dużo, gdzieś tam możecie wejść w jakiś konflikt ze swoim pracodawcą lub współpracownikiem, coś takiego może się zadarzyć, także nie spoufalajcie się za bardzo z tymi osobami, z którymi pracujecie, to są tylko znajomi, tutaj nie znajdziecie przyjaźni, bo tu szybciej y, ktoś wykorzysta jakieś wiadomości na wasz temat, niż będzie się z wami przyjaźnił. Tak jak mówiłam, finansowo całkiem nieźle. Karta rady, przestańcie się skupiać na rzeczach, które nie mają znaczenia w waszym życiu. Nie wiem, jakieś wydarzenia, które były, a których już nie ma. Wiecznie coś analizujecie, wiecznie do czegoś wracacie, nie wiem, do przeszłości, do, do dzieciństwa, do czegoś. Dajcie sobie z tym spokój, bo inaczej cały czas jesteście właśnie w przeszłości, nie wprowadzacie niczego dobrego do przyszłości, tylko tkwicie w jakimś dziwnym, w jakiejś dziwnej sytuacji, ciągle ją rozważacie. Tego już nie ma, wy żyjecie tu i teraz. To, co było, to było, proste, już tego nie ma, odrabiamy to, uczymy się, idziemy do przodu, a nie tam tkwimy ciągle w jakimś czymś.
Możesz bezpiecznie kochać. Otwórz się, otwórz swoje serce na otrzymywanie i dawanie wyższej energii. Myślę, że to dotyczy osób, które są właśnie w związkach, czyli teraz możecie odnawiać te swoje relacje uczuciowo, partnersko i tak dalej. Pozdrawiam serdecznie.